Tak, kupiłem sobie nową pompę, motopompę spalinową, taką Alfa, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Taką spalinową. Będziemy testować. Szafik z wodą już jest. Tu mi gość gdzieś napisał, ile oleju lać do, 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 do pompy. Może na gwarancji jest napisane. Ale, ale chyba nie. Dobra. Na dwie i pół litry setkę oleju. Bo jest nowa pompa, więc tak to będzie wyglądało. Zaraz wyciągam z pudełka nowiuszką i będziemy oglądać, co będzie dalej. Węża sobie już rozciągnąłem. Jest tylko kawałek. Także będziemy coś działać dalej. Mhm. Dobra, chwila przerwy. No to tak, tu jest już prądownica kupiona, nowa, fajna. Nowa prądownica, taka leży. Tak. O, to jest ładna prądownica. Zobaczymy, jak to będzie działało jeszcze. Olej jest tu napisane, ile do czego. Nowa maszynka. Na razie odłożymy na bok. Pudełko też na bok. Olej na bok. Ja zalałem olejem sztilem. Paliwo dobre, czyste, trzeźwiutkie jak trzeba. A to jest dwus. Cztery nie nadaje się. No. Zalejemy. Dobra. Prawie cały zbiornik jest, więc można działać. Zakręcamy. Odpompujemy trochę. Tak, tak, dobra. Pompka. Gdzie jest ten radiator? Tu jest pod spodu. To nowe to trzeba. O, nie chce się otworzyć.
Jak odpali, to będzie chodzić, a nie odpali, to nie będzie chodzić. A, i muszę wymienić tutaj, o, widzicie? To, końcówkę. O, to tu nie będzie, to jest inna końcówka. Będziemy ciągnąć. O! Zobaczymy, czy pójdzie. Co jest, malutki? Nowe to tak nie chce chodzić, kurde. Nie wiem czemu. Przecież nie ma wyłącznika. No nie wiem, co się stało. Chwila przerwy. Znowuż.